Pan redaktor zapytał, czy pan Duda dobrze wypełniał swoją funkcję prezydenta, pierwszego obywatela Rzeczpospolitej. Moje zdanie jest takie, od pierwszego dnia do, do dzisiaj zachowuje się jak dzieciuch. Człowiek, który bawi się prezydenturą, który nie wie, co zrobić, który zachowuje się w sposób, którego no nie, nie chciałbym znać komentarzy w klarysach ambasadorów akredytowanych w Polsce na temat pana prezydenta. Myślę, że jedyne, jedyna dorosła decyzja, która by mu dzisiaj przystała i uratowała przynajmniej część tej prezydentury, bo już przegranej, nic się nie da cofnąć, z, nie tylko ze słów, które wygłaszał na temat trzeciej władzy, nie tylko ze słów, jakie głosił, jak, jakimi głosił swój pogląd na państwo polskie. Tego się nie da cofnąć, ale zwłaszcza nie da się cofnąć tych, tych nominacji na sędziów, powoływania sędziów do Sądu Najwyższego, przedstawianych mu propozycji przez Krajową Radę Sądownictwa. Pan Duda jest współautorem niszczenia polskiego sądownictwa, bo podpisał ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa, która była podwójnie niekonstytucyjna. Raz, że w trybie niekonstytucyjnym przyjęta, dwa, że łamała wprost konstytucję, bo przerywała termin kadencji członków Krajowej Rady Sądownictwa sędziów. W tym sensie była oczywiście niekonstytucyjna. Nie zadrżała mu ręka, żeby ją podpisać i żeby następnie ją stosować. Pan Duda doskonale wiedział, czy jak, jak przebiegały wybory, w cudzysłowie, tych piętnastu sędziów. Nie zawahała się jego ręka, żeby od takiej neo-K R S, jakiegoś dziwnego tworu powołanego na podstawie nieustawy, żeby powoływać na sędziów Sądu Najwyższego, także Naczelnego Sądu Administracyjnego, prawników, sędziów, którzy wiedząc o tym, jak powstała Krajowa Rada Sądownictwa, jakimi wadami konstytucyjnymi, składali mimo to wnioski po to, żeby na przykład w Sądzie Najwyższym być powołanymi do Izby Dyscyplinarnej, izby, która od początku była <clears throat> tak ukształtowana, żeby mogła e, trzymać um, policyjną kontrolę nad sędziami e, i dyscyplinować ich tak, aby byli funkcjonariuszami politycznymi, nie funkcjonariuszami państwa polskiego.
Panie,
sędziami.
Panie profesorze.
I wspomniał pan o, o, o polityce wojskowej. No, to katastrofa. Zgadzam się w pełni. To niszczenie generalicji polskiej. Zresztą e, e, także generalicji policji z kolei przez pana Błaszczaka było absolutnie oburzające i tutaj zadanie, obowiązki prezydenta zostały złamane. On miał możliwość zatrzymania tego szaleństwa, które się toczyło wokół generalicji polskiej, zarówno Wojska Polskiego, jak i, jak i policji. Nic nie zrobił. Co zrobił? Moim zdaniem nic. Jeżeli coś robił, to się bawił prezydenturą.